Odkryjmy naturę emocji. Dlaczego czasami się wkurzamy, czasami czujemy taki niesmak, nie? Jakieś takie zgrzyty, wkurzenie, bo ktoś zawodzi nasze oczekiwania, bo robimy coś z takiej niestabilności, czyli z takiego poczucia osłabienia, braku. Tam zawsze są emocje, one są kompasem, które umożliwia nam dostrzeganie, tak, że gdzieś są jeszcze jakieś dziury energetyczne, gdzieś jeszcze się coś nie spina, nie przepływa. Dlatego są też czymś bardzo ważnym, ale znowu one są dobrze, bardzo fajnie pokazują jako kompas. Tak, jak się ty czujesz, tak, wtedy nie wypierasz tego, nie można emocji wyprzeć. Co najwyżej można zrobić, że masz wtedy emocje względem jakichś emocji. Za czym idzie na przykład próba wyparcia, czyli tworzenia takiego, wiesz, więzienia gdzieś dla jakiejś części siebie, wykrajania siebie, co prowadzi do jeszcze większego cierpienia, bo to jest takie uszkadzanie gdzieś siebie, niszczenie siebie, niszczenie jakiejś części siebie, brak akceptacji. Dlatego to jest zło. Zło, które sprowadza się potem z tym, że człowiek po prostu obumiera, staje się nieczuły i chory, tak zaburzony. Natomiast w momencie akceptacji masz wszystkie te emocje, gniew, wstręt, tak, ta agresja, też szczęście, też poczucie tej radości, tego przepływu, tak, ta, Jezus, myślałem, że jakaś żaba. To nas, jak, to jest właśnie esencja życia. Tak, że jestem sobie, tak, cieszę się. Naturalny stan zdrowo funkcjonującego człowieka to jest szczęście, tak, poczucie szczęścia. To się rozwijasz, robisz coś po swojemu, odkrywasz się na nowo. I to ma sens. Jesteś wtedy bardziej obecny, żywy. Wchodzisz wiadomo, świadomie bardziej w interakcję. Tak, cieszysz się tym kontaktem z człowiekiem, bo przejawiasz się z własnego centrum. To jest właśnie to, że szczęście to jest centrum. To jest to, że dobrze się czuję ze sobą. A jak się czuję dobrze ze sobą, to mam naturalną pewność. Nie taką sztucznie stworzoną, tak, że poniżam innych, osądzam i tak dalej, a sam się wywyższam, bo to zawsze prowadzi do usztywnienia i tak naprawdę widać, że tam jest dużo negatywnych odczuć. Emocji, które sprzęgają się z czym? Z myślami. Tworzą się wtedy uczucia, które są związane z jakimiś przekonaniami, tak, że ludzie są jacyś, świat jest jakiś i tak dalej. Jak głębiej schodzimy, to widzimy, że to są tylko pewne jakby role, coś, co jest też takim efektem, czasami defektem środowiska. To środowisko jest też kluczowe, jeżeli chodzi w ogóle o nas, bo to jest atmosfera. To jest to, jak się ty czujesz. Czy czujesz bezpieczeństwo? To jest bardzo ważne. To jest też ten pierwszy podstawowy punkt. Czy czujesz bezpieczeństwo? Jeżeli go nie ma, to cały czas te emocje będą ci wybijać poprzez jakąś taką niepewność, jakiś taki lęk. Na zewnątrz ta energia będzie szła, tak? To pokazuje właśnie pewną dziurę energetyczną, że gdzieś brakuje tego zaufania, przepływu, swobody, takiego poczucia wsparcia, tak? I to będzie wywalało gdzieś tobie te twoje stany, tak? Będzie pojawiała się niestabilność, tak? Dlatego tak ważne jest poczucie bezpieczeństwa. I też jeżeli go gdzieś czasami brakuje na zewnątrz, tak, to przede wszystkim nie na zewnątrz go szukaj, tylko w środku. W środku masz to zaufanie. Na ten moment możesz <laughs> nie do końca ufać sobie, tak? Możesz się nie czuć też bezpiecznie ze sobą. Że czasami ludzie wyrobieni tak przez te zewnętrzne jakieś systemy odniesienia, programowania, jakby czasami często nie ufają sobie, nie lubią siebie, czasami nie znoszą siebie. Tak? I przez to czasami dowalają sobie, czasami to wczesne takie wstawanie, wiesz, jakby te takie różne alkohole, różne jakieś takie uzależnienia są wynikiem właśnie gdzieś właśnie stracenia tego kontaktu ze sobą. Tak, że ktoś nie chce tego odczuwać, tych różnych negatywnych rzeczy. I to są błędy, które kosztują czasami w ogóle jakość życia. Dlatego w momencie, kiedy wchodzimy w też takie środowisko, gdzie mamy do czynienia z ludźmi, którzy cenią mądrość, mądrzejsze, głębsze podejście, tak, czyli autentyczność, prawdziwość, to tam możemy widzieć, że jest zupełnie inaczej, tak, niż na przykład w tych środowiskach takich trochę niewolniczych, takich urobionych, gdzie ludzie zapierdzielają bezmyślnie, są cały czas w takich negatywnych nastawieniach, tak, gdzie to jest takie, można powiedzieć, takie czujesz, że człowiek się taki żrący, że nic nie znaczy, że jest po prostu tylko jakby jakimś problemem, tak, bardziej, a nie cudem, tak, problemem do naprawiania, że ciągle próbuję naprawiać, a tak naprawdę cały czas gdzieś to jest takie wypaczone, a zmiana jest podejścia, kiedy wewnętrznie odkrywasz ten cud, którym jesteś. Jesteś cudem do odkrywania, samemu, przede wszystkim dla samego siebie. To jest to, że kiedy właśnie odkrywasz cud, jakim <laughs> jesteś, tak, świadomość mogę wyrażać, aktywizować się w różny sposób, też doświadczać, jakie odczucia czuję w danej relacji, w danej sytuacji, w danym wydarzeniu. Mogę też inicjować te relacje. Tak, mogę sam się w tym odnajdywać. Mogę też zauważyć, że czasem jakiś jeszcze jest wstyd, jakiś dyskomfort, coś nie chce mi się wyrazić. Jakiś przez to, że im bardziej wyrażasz siebie też, tym bardziej odkrywasz nowe rzeczy. Tak, to jest niesamowite. Dzisiaj teraz robię nagranie po nagraniu i każde, wiesz, nowe, każde na nowy temat. I poruszam jeden temat, to pojawiają się dwa kolejne. <laughs> Tak, poruszam te dwa kolejne, już mamy cztery. I tak właśnie, i to jest właśnie piękno, że uświadamiam sobie też w tym sens. Też sens tej egzystencji, że tak, że mi to łatwo przychodzi. Tak, nie wiem, na mówienie coś, opisywanie. A też łatwo mi to przychodzi, bo dziś doświadczyłem tego przebudzenia tej głębi, tego wewnętrznego światła, tej błogości i w ogóle tego połączenia z samą egzystencją. I dzięki temu mogę to też nauczyć się opisywać z pierwszej ręki. To jest właśnie mega, tak, że nie musisz już czytać tych książek i to, wiesz, jakby nie masz wtedy za bardzo punktu odniesienia. Ja przez to, że moja ścieżka jakby się pogłębiła, przetransformowała, to jakby też czuję, że jakby zupełnie z nowej, innej energii się przejawia. Tak? I widzę, jaki tu jest potencjał, moc, tak? Na najbliższe po prostu tysiąclecia. To jest zupełnie coś innego niż jak właśnie coś robimy z umysłu, tak powtarzamy coś, nie? Jak się to często człowiek dopiero łapie, jak powtarza pewne rzeczy, jeżeli to robi, to jest zgodne z nim, no to się wtedy możesz pogłębiać, gdzieś odkrywać tą pewną ścieżkę, iść za pewnymi instrukcjami. To jest też pewien jakby etap.
Natomiast też uświadamiasz sobie swoją ścieżkę. Tak? Moja ścieżka polegała na tym, że po prostu prawda, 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 najważniejsza, najcenniejsza, głębsza prawda, tak? Bo jest jakaś prawda powierzchowna, jakaś fragmentaryczna, ale zawsze może się dopełnić. Zawsze jest coś głębiej, jakiś mechanizm, jakieś prawo, które sobie jeszcze bardziej uświadamiasz, jakby i idziesz gdzieś za tym. Idziesz wtedy do wewnątrz. I wtedy jak idziesz do wewnątrz, to uświadamiasz się wewnętrznie, że jesteś już wszechświatem samym w sobie. Że już jest ta różnorodność, to pogłębienie, ten kosmos cały, w którym też jesteś. Wtedy też jest też taka naturalna fascynacja jest, tak? Sobą, a w takim zdrowym aspekcie, tak? Że jesteś, że przejawia się przez serce, przez obecność, przez duszę, tak? Przez to połączenie energetyczne. Doświadczasz tej takiej też uświadomienia, że to wszystko jest takie fraktalne, że notabene, tak, ta przestrzeń jest nieskończona, że ten czas jest nieskończony, że odkrywasz ten głębszy sens, którym jesteś, którym jest jakość tego życia. Wtedy te emocje się samoczynnie ładnie układają, tak, bo ty jesteś w prawdzie. Jak jesteś w prawdzie, to jest ta miłość. Jak jest miłość, to emocje samoczynnie się układają. Tylko też rozumiesz, że one są potrzebne, one są też czymś takim właśnie kompasem, który pozwala ci odczuć subtelnie, jak wchodzisz w jakąś relację, to już czujesz, jak ona cię układa. Tak? Czujesz jakieś spinanie się, czujesz, że ta osoba jeszcze nie jest rozgrzana w pewnej rzeczy, że ona jeszcze ma nieprzewartościowane pewne rzeczy. Tak? I teraz jak się tak podłączasz równolegle do niej, to tak jakby to przejmujesz na siebie. Tak? I przez to potem się samemu możesz trochę spinać. Tak? Może czasami próbujesz tej osobie pomagać, uświadomić coś, ale jeżeli znowu jej nastawienie jest takie, że jest zamknięta, bo jest nierozgrzana, bo jeszcze jest w pewnych procesach takich negatywnych, w których na przykład sama trwając tak z braku, robiąc coś z negatywnego stanu, no sama musi się z tym sprzężyć, tak jeszcze zmierzyć. Tak? Dlatego wtedy czujesz, że raczej tu jest jakieś pewne zamknięcie, tak, że albo jest jakaś tylko mała ścieżka, tak, gdzie jest wzajemność, gdzie jest przepływ, gdzie jest jakaś taka nadzieja, <laughs> tak, że tam rzeczywiście ma sens ta relacja. I rozpoznajesz właśnie to w sobie, to ten stan pełni, ten stan, w którym ty jesteś gotowy, w której jest w tobie miłość, jest przepływ, jest to takie kulista przestrzeń, taka, w której promieniujesz, tak, w której się czujesz pełnią. I to jest najlepszy stan, z którego można działać. Wszystkie inne, w której czujesz się taką, wiesz, małą cząsteczką, albo masz jakiś brak, deficyt, albo jakieś takie nieprzewartościowane przekonania, to jak coś z tego robisz, to możesz zobaczyć, ile tam zawsze jest takiej osłabienia, takie znowu wchodzenia w jakiś szereg, jakieś urojenie wyobrażeniowe. Nie? I to wywołuje wtedy emocje. Tak dużo czasami tych negatywnych emocji, że próbujesz się od tego odejść i wejść w jakiś taki mechanizm zakuwania, zmuszania się. Tak? Co oczywiście też nie ma sensu. Prędzej czy później jakby z tego tytułu ponosisz już konsekwencje czy cenę, tak? Za każdym razem, kiedy robisz coś wbrew sobie.
Można czuć wtedy, jak dużo tej energii gdzieś ucieka z nas, tak? Jak się coraz gorzej czujemy. I mamy czasami wrażenie, że o, nie czujemy nic, ale to jest bardziej, że my po prostu właśnie uśmierciliśmy swoje emocje, tak? Że się znieczuliliśmy i dlatego nie czujemy. Ale to nie znaczy, że ich nie ma. Dopiero jak potrafisz działać, tak, w obecności, w tym poczucie przepływu, to czujesz, jak się ustawić, żeby działać właśnie bezwarunkowo. Z wyczuciem też, że to wtedy ty się uczysz, tak, działać. Czujesz, że te emocje wtedy one też ci dużo rzeczy mówią. Uczą cię tego, żebyś ty nie robił czegoś tak niepotrzebnie pochopnie, z jakiejś takiej właśnie z braku. Czujesz, kiedy ten brak się pojawia, kiedy jest jakaś słabość. Jak jest słabość, to po prostu nie idziesz dalej, tylko zatrzymujesz się, badasz to. Przez to, jak jesteś w stanie ogarnąć jakąś jedną słabość, podłoże, przyczynę, tak, porządnie do tego podejść. Dlaczego tak się dzieje, co się dzieje? To zobacz, wyciągając odpowiednie wnioski, jak bardzo możesz przemienić poprzez chociażby jeden wniosek, tak, w ogóle swoje nastawienie. I każdy kolejny dzień, chwilę, tak, potem jak sobie coś uświadamiasz i widzisz, jak to wcześniej dotykało jakichś różnych aspektów ciebie. Że nie byłeś do końca sobą, że się gdzieś spinałeś, że trwałeś w jakimś takim osłabieniu, bo gdzieś tam jakieś wyobrażenie inne, jakiś stary cel, tak, coś, co nie było przewartościowane, odpowiednio ogarnięte, tak, gdzieś tam wpływał, tak, jak ta taka drzazga czasami, tak, mógł gdzieś tak na ciebie wpływać i przez to powodować, że gdzieś się miotałeś ze sobą, że gdzieś się zapętlałeś i tak dalej. Także emocje są czymś pięknym, jako odbicie naszego naturalnego stanu, gdzie jest miłość. Jak jeszcze nie czujesz tej miłości, tak, tej fascynacji do przyrody, możesz częściej tak po prostu wychodzić, bo naprawdę dużo rzeczy się zmienia, przewartościowuje, jak jesteś w przyrodzie, tak, jesteś wśród lasów, natury, tak, to też inaczej to człowiek czuje się. Jest bardziej dotleniony, możesz wtedy więcej sobie oddychać, pobyć, poprzytulać drzewa, poczuć, tak, tą miłość lasu, tą naturalną miłość w ogóle natury, przyrody. Też widzieć, że są zdrowe drzewa, piękne drzewa, też są martwe drzewa, już rozłożone. Tak samo jest w społeczeństwie. Są ludzie, którzy już są jakby martwi, tak, i oni się rozkładają bardziej. Wtedy jesteś w stanie to wyczuć, że tam jest dużo cierpienia, już inne mechanizmy działają, tak, niż tam, gdzie jest życie, gdzie jest ta energia, gdzie jest to piękno, gdzie jest ta naturalna radość i szczęście. Tak? Wtedy jesteś bardziej świadomy tego i nie ruszasz jakby takich ochłapów, czegoś takiego negatywnego, tylko właśnie samemu kreujesz, czujesz poziom, odpowiedni rezonans, tak? I w tym rezonansie się odnajdujesz, i w tym rezonansie jesteś spójny, w tym rezonansie już teraz się rozwijasz. Tak samo, wiesz, to nagranie czy coś innego, wtedy robisz to przede wszystkim dla takiego rozwoju i następnie, jak już masz ten rozwój, masz ten stan, to masz się czym dzielić, tak? Wtedy możesz przejawiać się jakby z tego centrum, które promieniuje na naturalnie coraz większą skalę. Tak? Jakby nie ma tam już wstydu, bo robisz coś, co jest porządne, coś, co ma jakość, ma sens, ma wartość, tak? Wnosi wartość w życie.
I nie musisz znowu, wiesz, przekonywać kogoś, tak, do prawdziwości, do autentyczności, tylko już tym żyjesz, tak? Już masz to samemu w sobie. Już jest ten rozwój dla ciebie samego, też w tworzeniu potem, nie wiem, jakiejś takiej, nie wiem, społeczności, organizacji, to wszystko samoczynnie przychodzi tak łatwo, tak? Bo znajdują się odpowiedni ludzie, ale przede wszystkim jest środowisko. Tak jak jest środowisko, to samemu widzisz, nie? Jak ktoś przejawia się, dobrze tą osobę czujesz, to od razu jest rezonans, jest ta potrzeba, chęć kontaktu, poznania bliżej. Tak? To jest ta wielowymiarowość. Jest ta autentyczność i wreszcie docierasz do tego samego, że my wszyscy tak naprawdę pragniemy tej autentyczności, bycia sobą, czucia tego zaufania, że to jest nasz naturalny stan, który powoduje, ułatwia nam tą nadprzewodność. Tak, bycia sobą, tej swobody, tego, że jestem, jesteś, jesteśmy. To jest taki naturalny szacunek, taki naturalny też podziw tej wyjątkowości kogoś, kto też już doświadcza tej prawdziwości, który ma tą swoją własną drogę. Może go to na początku gdzieś tam sponiewierało, tak? Wiesz, doświadczył różnych rzeczy, bo jeszcze nie widział tych mechanizmów, że jeżeli jesteś w jakimś negatywnych środowiskach, prymitywnych, takich gdzieś obumierających, wyniszczających, wykorzystujących i tak dalej, to musisz też ponieść przez to konsekwencje. Więc teraz zamiast z tym walczyć, tak, możesz to uświadomić sobie. Jak uświadamiasz sobie, to widzisz, jesteś w stanie rozpoznać typy środowisk, typy też ludzi, jak oni działają, co mają tam pod spodem, tak? Czy mają to cierpienie, pretensje, lęk, tą śmierć, tę taką niepewność, ignorancję, tak, stworzoną. Jak bardzo, tak, to ich przeszywa. I co jest, i gdzie jest w nich to centrum, ta autentyczność, tak, to serce, rzeczywiście to co sprawia, że żyją, tak? Bo inaczej jak w człowieku za bardzo to wejdzie, to po prostu umiera, nie ma go, tak? My tak działamy. Jak nie ma coś sensu, to po prostu to nie trwa dłużej. Dlatego wszystko, co tutaj jest, ma w jakimś sensie sens, tak, skoro jest. I teraz ty tak samo jest sens, że możesz wybierać. Tak, im bardziej jesteś w sobie, tym bardziej masz wolną wolę. Im bardziej jesteś na zewnątrz, tym bardziej jesteś zdeterminowany. To się wszystko zmienia. Jest taką grą przeciwieństw, trochę takim światem paradoksów. Tak? I im bardziej jesteś w sobie, tym wszystko jakby płynie jakby wokół ciebie. Odpowiednio cię też wspiera. Jak ty wybierasz prawdę, prawda wybiera ciebie. Jak kłamstwo wybierasz, tak kłamstwo będzie też wybierać ciebie. A w kłamstwie jest skomplikowanie, jest nieufność, tak? Jest jakieś takie no, zamknięcie, zapętlenie, tak? Coś, co zabiera energię. Natomiast w prawdzie jest miłość, jest swoboda, jest po prostu energia. Tak? Jest obecność. Stajesz się bardziej obecny. Zauważcie, że jak ktoś kłamie, tak jest taki nieobecny. Coś próbuje ukryć. Więc marnuje energię na to, żeby coś ukrywać. Po co? Tak? Ponieważ gdzieś osądził coś, tak? Ocenił. Jest coś, co nie jest prawdziwe. Dlatego to, co nie jest prawdziwe, my się tego trzymamy. O, teraz.
To wtedy tworzymy tak niepotrzebnie ten taki świat negatywny, negacji, problematyczny. W momencie, kiedy dochodzisz głębiej, uświadamiasz sobie, że to po prostu jest fikcja, tak? Wybierasz rzeczywistość. To, co jest prawdziwe, jest obecne, jest obecnością. Tak? Masz przez to swój organizm, który jest też, najlepiej działa poprzez obecność. Uaktywujesz się, angażujesz, czujesz to, tak? Możesz występować, tak? Czujesz tą gotowość. I czujesz, że to jest właśnie piękno, że możesz się wyrażać swobodnie. Jak w tym jest właśnie ten głębszy stan, to ty już samą swoją obecnością, samym tym doświadczeniem, tak, który też jest wtedy naprawdę od razu inny, tak, jest, bo od razu wyciągasz wnioski inaczej, bo ty bardziej jesteś w sobie, więc tak samo w relacji masz te większe zasoby, tak, bo ty nie wypierasz żadnej emocji, wiesz, że każda jest potrzebna, wszystko, co masz naturalnie, jest czymś ważnym i potrzebnym. I przez to nie manipulujesz, nie interweniujesz jakby z zewnątrz, nie próbujesz czegoś tam ograniczać, tylko odkrywasz tą pierwotność, tę mądrość naszą, tak? Tego pierwotnego stanu, tak? Który jest tą, można powiedzieć, super inteligencją, super świadomością, która tak naprawdę wszystko tutaj stwarza i ona wie najlepiej, co jest dla nas dobre i to, co mamy naturalnie, tak, jest najlepsze. Dlatego organizm jest tak naprawdę super organizmem, kiedy ty się uświadamiasz w sobie, tak? Zdajesz sobie sprawę, że jest coś takiego jak bretarianizm, jak teraz Wima Hofa, tak? Metody, gdzie człowiek może po prostu, wiesz, na golaska pójść po prostu na Alaskę i wszystko jest okej, tak? Takie są możliwości organizmu, że on ma takie regulacje, takie możliwości, te zdolności jak, nie wiem, synestezja, prekognicja, telepatyczność, tak? Gdzie komunikujemy się tak naprawdę głębiej na poziomie uniwersalnym. Jesteśmy w stanie rozpoznawać tak tą istotę. Każdy z nas jest jakby otwarty ma tą nieświadomość w nas, jakby się odzwierciedla w tym, jak patrzymy, jak wyglądamy, jak czujemy. To jest tak samo skóra, jest taką pewną mapą, tak? Można powiedzieć, z której można też dużo rzeczy czytać, sposób patrzenia się. Jak człowiek coś robi negatywnie, to też mu się zmienia spojrzenie, też robi się taki bardziej blady, tak? Różne inne jeszcze czynniki, które też można czuć. To jest właśnie związane też z budzeniem się intuicji i też dostrzeganiem, że w każdym człowieku jest gdzieś to życie, tak czy inaczej, bo inaczej by po prostu padł. Tak? A skoro jest, to znaczy, że też jest w nim jakaś ta iskra, która go aktywizuje. Ale przede wszystkim, jak jesteś w stanie to zobaczyć, to też uwalniasz się łatwiej, przewartościowujesz też oceny różne, takie zamykające wszystko. Tak? Bo widzisz tą głębię, ten środek, ten centrum. I tym lepiej, tym bardziej ten centrum, to co centrum czujesz, im bardziej się przejawiasz samemu w centrum. Czyli w obecności. Samej obecności jest spokój, święty spokój z jednej strony, tak? A z tej emocjonalnej miłość. Bo emocje uwielbiają tą obecność twoją. Wtedy jesteś z ciałem, wtedy napięcia, jak jesteś w obecności, też znikają. No właśnie. Także <laughs> taki emocjonalny troszeczkę przekaz, ale mam nadzieję, że też zainspirował Cię, jak masz przemyślenia, odczucia z tego. To oczywiście jest tylko takie dotknięcie tych tematów, natomiast na ten moment to tyle starczy. Pozdrowionka z lasu.